Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w kolejnym odcinku w grze League of Legends, w odcinku od A do Z, czyli zdobywamy skrzynkę na bohaterów. No i po ostatniej zdobytej skrzynce na Sonie, teraz przyszedł czas na Soraka, czyli znowu na supporta. Udało nam się piknąć Sorakę. Hmm, tutaj tylko jest Senna, szesnasty level i Katarina czternasty poziom. Dobra, siedemnasty, ale to nie ma znaczenia. dwudziesty poziom, dwudziesty ósmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty drugi. Aha, czyli każdy levelujący konto.
Nie tylko granie. Sed siema.
Siema, siema. No, nam się chyba wczyta. Dobra, nie powiedziałem, z kim gramy tutaj. Ja jestem Soraką, tutaj gra Senna, nowa bohaterka, Kayn, Katarina, Caitlyn. W drużynie przeciwnej gra Tristanka, Udyr, Akali, Jhin i Veigar. Dobra, gramy w sumie podobnie jak z Soną poprzednio.
To moja droga.
Co tu mamy? W.
Witaj w Summoner's Rift.
Może ten, może to Q sobie weźmiemy. Idę pod Assassina. A idź po co chcesz.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Jak coś, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do zostawiania łapki w górę. Możecie sobie no, no, do grupy na Facebooku też dołączyć, Pacjenci Siochera, zapraszam. No i możecie zaobserwować mój fanpage na F B, link też macie w opisie. Zapraszam.
Suma części. Wolisz dobrego glina czy złego?
<clears throat> No, YouTube channel.
Pojawiły się stwory.
My na bocie gramy na Jhina i chyba Veigara. Name? Pablos is not <laughs> Silver. Link after match. Wiem, że będą patrzeć, dlatego też nie podaję. Mogą sobie ghostować. Dobra, będę sobie spamował Q. No tylko ten Veigar będzie w klatkę zamykał. Na razie nie jest to jego mocne uderzenie.
Spoczywaj w pokoju.
Dostał. Uwaga, bo to jest Veigar. Dobra, mamy już W. A nie w tą stronę. Ja się nie mogę sam uleczyć, to jest to W dziwne, że kiedyś się można było samemu leczyć, a teraz się już nie da.
Bez sensu jest to zrobione.
Pierwsza krew.
O, mamy jednego killa już. Yy, przegranego.
Użyczam pomocy.
A nie w tą stronę. Deszcz gwiazd.
Jestem potrzebny.
O nie, nie, w złą stronę stoję. Dobra, cofnę się, bo padnę.
Sojusznik pokonany.
Ta klatka Veigar jest taka, taka śmieszna, bo można stać w środku, to nie masz stuna. Jak stoisz tylko na obrzeżach, na obrzeżach, to tylko tam masz stuna. A tak to sobie możesz stać. Nic ci się nie stanie. No, tylko potek nie mam. Musimy teraz na wolno kupić. I teraz będziemy to składać, to sobie jeszcze to dokupię.
Wewnętrznej równowagi.
I lecimy na liniasa. Drugi level.
Każdy krok to początek nowej podróży.
dwa do zera przegrywamy. Kataj napadła raz i Jhin na dżungli. <clears throat> A Kelly ma dwa kile. Dobra, ten Veigar już nie ma many. Idzie Kata, uwaga. No szkoda tego stuna.
Znaleźć w sercu.
Nie tylko granie. Sed idź full ad soraka X D.
A, na pewno. No dobra, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale flashnąłem. Bo chyba bym padł. Nie, to pod supporta gramy normalnie. No ten, tam na tym redzie zostali. Dobra, zostaw ich. Mniejsza z nimi. Na buty poczekamy do trzystu.
Dobra.
Podążam za ich wezwaniem.
Okej, Kata dostała killa. Zabitego Udra. No, no, flash. A, uciekł. Szkoda.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze. To, że ten, ta Caitlyn jest jakby nie gra z nami, więc ona nie ma znaczenia, czy będzie miała killa, czy nie. Ona nie wchodzi jakby w statystyki mojego meczu.
Leczyć i chronić.
Ona by się mogła cofnąć. Dostaje się manę. Gdy pole zniknie, ona jest z nami. Jest z nami? Aha, no to dobra. Wiem, że gramy we czterech. No to chyba gramy w piątkę. Idę tam pod smoka.
Nie marnuj
No szkoda, dobra, leżę. A, myślałem, że tam przeżył. Niedobrze. Nie popatrzyłem sobie dobrze.
Cały świat w równowadze.
Tworzy pole w wybranym miejscu, utrzym-, utrzymujące się przez... Gdy pole zniknie, wszyscy bohaterowie, którzy wciąż w nim znajdują, zostaną unieruchomieni na jedną sekundę.
Z gracją.
No ładnie. Elegancko. Może smoka zrobimy.
Moja droga.
Tylko nie ma dżunglera.
Przeciwnik pokonany.
A, bo padnę. A, śmieszne. Niepotrzebnie. To ta Akali lata jak popieprzona. No, prawie wypadła. Zabrakło tam jednego uderzenia.
Użyczam pomocy.
Dobra, idę na bota, bo już dwa razy padłem. Za dużo.
No. No, nie wierzę. Bot mi pada.
Gdzie jestem potrzebna?
<clears throat> Ładnie. Dobra, minionki nie dostają obrażeń z tego E. Jedynie z tego dostają.
Zrobię, co należy.
Lecą banany. Caitlyn dwa zero. Jest dobrze.
Nie do powstrzymania.
A, jest. W stunie sobie stanąłem. A, nie wierzę, z tego kotka dostałem. Z czegoś tam. Nie zrobię tego Veigara. O, szkoda. Zultował ją. Dobra, to muszę kupić.
Dla wewnętrznej równowagi.
Jakbym miał ulta wtedy, to co innego. To co innego. Jakby to W się dało na mnie też użyć, to czemu zdegradowali? To kiedyś można było używać W na siebie. To bardzo dużo dało. Stara Soraka była o wiele lepsza od tej teraz.
Każdy błąd to początek nowej podróży.
Tak niszczą tych bohaterów w tej grze.
Ich dni są policzone.
Dobra, mamy ulta. Udało się przeżyć.
Dobra, żyję, nie bój się. Il mocy leży. Dobra, zlutowałem, żeby nie było. Dobra, mogę cofnąć. Pyk.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobrze.
Leczyć.
No coś możemy kupić. Odkupienie złóżmy.
Dwa trupy.
To mi tam
Koniec serii.
przyda się. Zawsze lepiej z jak bez.
S O P J. Sed siema jaka ranga?
Siema, siema, nie wiem, chyba brąz jeden. Coś takiego.
S O P J. Sed ardenat second składaj.
Jak to się na polskiemu nazywa?
Podniewa
Dobra, bo tam loła nie mam.
S O P J. Sed ognisty trybularz.
No spoko, spoko. A szkoda, dobra. Też leży elo.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
To później złożę. Najpierw to odkupienie się złoży.
Sojusznik pokonany.
Myślałem, że ich pokonasz, ale...
Dusza. Sed ognisty trybularz. Dusza.
Spoko, spoko.
Sed ognisty trybularz.
Najpierw sobie odkupienie złożę, a potem ten trybularz. Może na tak, w takiej kolejności.
Cały świat W równowadze.
To jest tanka, daje radę na topie. Jeszcze Darkina dostałem.
Spoczywaj w pokoju.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Zniszczono twoją wieżę.
S O P J.
Gwiazd.
Sed jak nie masz full teamu, to mogle dolaczyć.
Seryjny zabójca.
Znaczy i tak gram ostatniego mecza teraz, także wiesz, potem już nie gram. A i tak many nie masz, dobra. Tu jest gdzieś ping do zniszczenia.
Radość w sercu.
No ale źle się gra tą Soraką pod tym względem, że już samego siebie nie możesz wyhealować tego W. No to, to jest tragedia tutaj. Strasznie bez sensu to wymyślone.
Zrobię, co należy. Z gracją.
Uder leci, uwaga, leci uder.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Leci uder. Veigar. Już czuję, że padnę.
To moja droga.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Żyję, żyję, wyhealowałem się. <clears throat>
Spustoszenie.
Tak myślałem, że on tu gdzieś poleci.
Koniec serii.
Ło! Niezłe D M G.
Dwa trupy.
siedem jeden Caitlyn, no dobrze. I nawet idzie. Tak, kampią w krzaku, dokładnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
No zejdźmy ten ognisty trybularz na początek. Zobaczymy, jak pomoże.
Pożyczam pomocy.
Mogę do zrobienia.
Smoczka mamy do zrobienia.
Gdzie jestem potrzebny?
pięćset złota potrzebujemy, żeby ten itemek mieć wardy w nim.
Poznaję, czym jest spokój ducha.
Bota puszują. Że chodźmy smoka albo coś.
Dla wewnętrznej.
Stoimy na tym idzie. Nic tu nie robimy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ich dni są policzone.
Przeciwnik pokonany.
Nie damy rady ich zabić.
Koniec serii.
Nie przerwą.
Sojusznik pokonany.
No szkoda. Że może cofniemy. sześćset pięćdziesiąt potrzebujemy. Na trybularz.
Każdy krok to początek nowej podróży.
Altop.
Sojusznik pokonany.
No nice. No to chyba mamy koniec gry w tym momencie. Dobra, poddali się G G. Tutaj też powinna być skrzynka, zaraz się o tym przekonamy. Chyba że mecz był za krótki, żeby ktoś zdobył S K, ale zobaczymy. Może nie. dwadzieścia minut, no to nawet dużo. Zobaczmy, tutaj jest cyk. Dobra, masz tą Caitlyn Honorkę ode mnie. Jakieś misje, to mnie nie interesuje. I tak, udało nam się zdobyć skrzyneczkę na bohaterkę Sorakę. Także specjalne podziękowania dla ludzi, którzy ze mną grali i którzy dostali S K. Katarina dostała S K. Także my spotykamy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy sobie grać Tahm Kenchem, bo to jest następny czempion, więc widzimy się w odcinku z Tahm Kenchem. Dzięki za uwagę i do następnych odcinków. Pa, pa!